Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale S S A. Kolejny odcinek z trybu Wyścig Zbrojeń. Gram sobie przed albo turniejem, albo skrzydłem, zależy co mi się tam będzie chciało zagrać. No, odradza się się no. Akurat w tym momencie, gdy miałem na nim celownik. Ile to się można odradzać? W końcu. Nie wierzę. Zaraz coś mi tu wejdzie, nie? Co, ten już ma siódmy poziom? Jak oni to robią tak szybko? Nie. No bez jaj. Nie, ten raz na schody, raz na dole, raz na górze, raz na dole. Jasny gwint. Zaczynam nie lubić już tego trybu. No nie. Cały czas podpieprzają kile, nie? A kimkolwiek masz celownik, ten ginie. O, proszę. <clears throat> Dobra. No nie macie już. Jedenasty poziom, ja dopiero czwarty. dziewięćdziesiąt cztery w trzech, nie? Dobra. Dobity. Ja pierdzielę. Nie, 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 po, ja chyba po prostu nienawidzę tej mapy. No i menda jedna mi wzięła pół H P. Jeden kill is gone.
Komuś neta wywaliło? O, jest. Kolejne. No i one. Może by tak ktoś pod celownik prosto. Nie no, trzynaście A P mi zostawił, czy ile tam. I od razu dobijają. Jak tu grać? Dobra, nie macie. siedemdziesiąt cztery. Dobra, nie macie. Serio. osiemdziesiąt osiem, ten jeszcze autosnajperkę ma. Może mnie nie zauważył, nie wiem. Dobra, nie macie. Nie macie. No nie, ile tam H P mu zostało? Nie macie. Nie. <laughs> sześćdziesiąt cztery. Mm-hmm. Ten już ma kosę. Ten jeszcze ze snajperki strzela. No i super. To był już jeden. Jesteśmy na Pool Day teraz. Dobra, pięknie. Dobra. Cztery z rzędu. Znowu tak jak ostatnio, nie? Pięć. Aj, pięć z rzędu. Dobra, nie macie. Dobranoc. Trzy z rzędu. Dobra. Czwarty. Teraz piąty. Idziemy po rekord, czy nie tym razem? Szósty. Siódmy.
Może ktoś tu przyjdzie? Pod celownik ładnie. Poproszę kogoś. Ale chyba nikt nie przyjdzie. Jednak ktoś przyszedł. Ósmy. Dziewiąty. Dziesiąty. Jedenaście z rzędu. Mamy rekord. Będzie dwunasty? Jest dwunasty. Trzynaście z rzędu. Czternaście i to już jest mój koniec. <laughs> O nie, ale ja widzę, że tą drogą nie przejdę. <laughs> Nie no, tylko bez jaj, że... Tylko niech mnie nie wkurza Valve, że ja teraz będę siedział w jednej broni i tej samej. Nie, dwóch, jeden z boku, drugi stąd, no i to jest teraz bez sensu. Trzeba filmy robić to fajne na kanał, a nie. Dziesiąty poziom. Dobra, jednego mamy. Prawie był drugi. Come on, ktoś pod celownik chętny? No, co za ham. Żeby cię... Teraz z rewolweru już nie wyjdę, nie? W ogóle. Będę ginął cały czas. Spierdzielaj, typie. No i już mam po. Już mam po grze. No i... Śmieć jeden został mi dwa H P. Dobra, gin to w końcu.
Dobra, nie ma. Koniec tej broni. Będzie teraz napieprzał z Negewa jeszcze. Ja nie wiem teraz się ma się patrzeć, bo jak będę się patrzył do przodu, jak to jakiś typ znowu mnie wiedzie od tyłu, nie? I tak to będzie. Dobra. Jeszcze jeden z Glocka. Nie jestem poza podium. Dobra, giniesz. Giniesz. Ktoś tam ma przedostatni poziom już. Dobra, mamy czternasty poziom, jest ok. Jeszcze coś może uda się zrobić. Dobra. A widzę, że ten z kosy już idzie. piętnaście, a pewnie jakiś frajer zdjął. Gdzie jest ten, co ma kosę? Muszę go spotkać. Niestety, ale mamy podium. Mamy podium. To jest najważniejsze. To jest trzeci meczyk na wyścig zbrojeń i ostatni, jeżeli chodzi o ten odcinek. No i już patrz, jakiś, jakieś tempaki chcą zmienić na Pool Day, no kurde. Jak już zaczęliśmy, to grajmy do końca, a nie. Będzie duży odcinek nie trwa przez nich. Ej, nie. Ale ten no nie siadł. Na szczęście im się tam nie udało z tym głosowaniem. Nie macie? Serio? Dobra, mamy. Nie macie. <laughs> Nie macie? Ja ci dam na górę wchodzić. Nie ma wchodzenia na górę. Ale głowa siadła. Jasny gwint.
Trzeci poziom, ten ma już szósty tam. Nie no, ale jak wchodzą, kampią na górze i czekają na byle kogo, to później tak jest. O, ale głowa teraz tam wysiadła. Dobra, mamy. Nie macie? Nie wiem, chciałem już powiedzieć, ciebie też nie ma, ale nic z tego. Piąty poziom, tamten ma dalej szósty. Oznacza to, że jestem na dobrej drodze, żeby go wyprzedzić. No co za frajer. Wynocha z tej góry śmieciu jeden. No i patrzcie, i będą kampić frajerzy jedni i psuć materiał, nie? Nara. Zagapiłem się. Tamten ósmy poziom, dwa poziomy różnicy. Jest do odrobienia. Musiał frajer zobaczyć. Kolejny do golenia? No nie, no idę przez całą mapę tylko po to, żeby zginąć. Ja pierdzielę. Wypier... mi stąd. Jasny gwint. Nie macie? Nie macie. <laughs> Co, tylko dwadzieścia w jednym dostał? Nie, to... A zaraz mi ktoś tu przyjdzie z kosy z boku. I będę miał jedną rangę niżej zaraz. <laughs> Dobra, nie ma was. Ciebie też nie ma. Niestety. No i czemu mnie jako pierwszego na moim materiale? Ty... No nie no. Jak chcę zdobyć jak najwyższy poziom tutaj. To idzie na odcinek, ludzie. <laughs> No, frajer jeden. No wszyscy są na spawnie. Jasny, jak osiemdziesiąt trzy w pięciu. Nie no, to jest ten moment, że chcesz zrobić jak najlepszy wynik, ale nie jesteś w stanie, bo miliard ludzi tam siedzi i czeka cały czas zamiast wyjść. No i już mam po grze. No, jeszcze mi się udało jeden w górę zdobyć. No i po meczu. Na wcześniejszej mapie był, było podium. Było jeszcze więcej killi niż ostatnio, także jest dobrze. Wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje jak to nowy. I widzimy się w następnych filmach. Siema.